Siema widzowie, dzisiaj sobie zagramy w Natural Disaster. Zostawcie łapkę w górę i subika z dzwonkiem. Czekamy na rozpoczęcie gry. Jeśli wam się odcinek, jeśli zostawicie pięćdziesiąt łapek w górę pod tym odcinkiem, może nagram kolejny odcinek z tej gry. Ciekawe, co się teraz stanie. W tej grze chodzi o to, żeby przetrwać ogólnie. Hmm, hmm, hmm. Co teraz się pojawi? Yy, meteoro- meteoryty! Dobra. Okej. Meteoryty lecą. Okej. Uhuhuhuhu, było blisko. Dobra. Okej. Ła! Zostałem. Hm. A żyję jednak, dobra. To dobrze. Ho, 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 aż drzewa latają. Aha. No już się, już, już się nie podniosę, no fajnie, no nie no, super. Już się nie podniosę, no bardzo fajnie. Hm. No nie mam jak się podnieść. Ale przeżyliśmy, na całe szczęście. Jeśli chcecie, możecie też mi dać obsa, macie mój nick na Roblo. Na Robloxie znaczy się. No tak mapa teraz wygląda po tym zniszczeniach. Mhm. O, diabelski młyn, ciekawie. Mm. Co tu się stanie? Pytanie teraz.
Chyba wiatr będzie. Oby nie. Nie, no jak wiatr będzie, to będę musiał do tego iść. Czy co? Właśnie nie wiem. Sorry za klawiaturę, jak ją słychać. A nic nie poradzę na to. Chyba że ewentualnie inne położenie bym dał. E! Tornado? Pomocy! Tornado. Dobra. Myślę, w którą stronę teraz iść, żeby mnie to tornado nie złapało. Okej. Powiem ci, że ciekawie. Ciekawie. Okej. Myślałem, że będzie coś gorszego, a to tylko tornado, ale dobra. Dobra. To chyba tak wygraną mamy. Już, czy nie? Ehm, nie podoba mi się to. To bliżej mnie było przez chwilę. Kończy się już to. Eee, idzie to tu. Idzie to tu. Wygraliśmy, dobra. Tak to wygląda. Czekamy na następne. Fabryka. No ciekawe. Ciekawe, ciekawe. Teraz to ja nie wiem, co się stanie. Ale obstawiam na deszcz, bo te chmury mi tak znajomo wyglądają. Bo właśnie, albo na ten wiatr. Mm.
Burza piaskowa. No. Burza piaskowa, latający obiekt. No to niezła burza piaskowa. Co jest? Okej. Nie wiedziałem, że coś takiego jest w ogóle. Nawet nie wiedziałem, że jest coś takiego w tym, że można usiąść. Ale dobra. Nie wiem, czy siatka może się rozwalić, czy nie. Raczej może. Dobra. Raczej to przeżyjemy. Dobra, dach się tam nie rozwalił? Nie, dobra, okej. Nie no, dobrze jest. Ciekawe. Hm. Jeruna, dostałem prawie tym. Prawie dostałem jakąś konstrukcją. Wygraliśmy. Tylko czemu mnie nie prze... O. Tylko czemu mnie nie przeleport... Aha. Dobra. Się coś zbugowało, nie wiem czemu. Szczęśliwy dom. Znam te numery. Co to było? Nie no, ale domek fajny. Taki typowo robloxowy. Co by tu ciekawe, co tu ciekawego będzie? Czekamy, czekamy. Co tu się stanie teraz?
Co to? Prawie by mnie to dorwało, to tornado. Co się stało? Gra mi się nagle zacięła i nie mogłem nic zrobić. No co się stało? Ja nie wierzę w to, nie? Ja nie mogę. Nie wiem, gra mi się ścięła nagle i mnie zabiło, nie wiem czemu. Ale dobra, trudno. Zginęliśmy i tyle. Co jest? Jak to się kręci? Ciekawie to wygląda. Ale okej, niech będzie. No to nikt nie przetrwał, no i, no i, no i nic. Dobra. No ja nie mogę, nie, nie wierzę. No ten, no co zrobisz, jak nic nie zrobisz. Teraz się zastanawiam, czy tu się da wejść. Aha, bo, Boże święty. Ja się zastanawiam, czemu wejść tu nie mogę. A tu jest szyba po prostu. Uhuhu. No nie! To ja zginę. Tsunami idzie skądś, a ja nie wiem skąd nawet.
Ty, ono jest wysokie. Ty, ja mogę zginąć. Ty, ja zginę? No nie, nie gadaj. Nie, nie zginę. Dobra. Nie! No nie, no zginąłem, no nie mogę, nie, ja nie wierzę. A to było ciężkie akurat. Bo pierwszy raz mi taką mapę dało. No ale dobra, niech będzie. Ała. Może następne będzie lepsze. No i nikt nie przetrwał, bo tsunami, tsunami było. Ja bym to przetrwał, jakbym wiedział, jak tam wejść, bym to przetrwał, widzowie. To tak. Zostawcie łapkę w górę i subika z dzwonkiem. Elo.